Kamil, przede wszystkim gratulacje wygranej. Bardzo ładnie zdominowałeś yy, Irka. Takie pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, powiedz, yy, co odczułeś po tym rozbiciu, gdy yy, byłeś wpięty za, za plecami yy, Irka, on wstał i rzucił się, się w tył.
Czy no spodziewałem się, że to zrobi, ale no nic takiego dużego nie czułem, no tylko na matę upadłem, dużo tutaj nie było, wiesz, jakiegoś bólu albo czegoś, nie?
Mhm. Yy, tak śledzę twoją karierę i wiele razy mijaliśmy się na gali i ostatnimi czasy, yy, co przyjeżdżasz na galę, to jakiś zawodnik się wykruszy, odwołują ci walkę, próbują znaleźć, czy tam w dniu nawet walki, czy, czy ważenia. Yy, ja, yy, jak ty to odbierasz, czy, czy, czy to, yy, jakby to ująć, nie, nie denerwuje cię?
Czy nie, no to bardzo jest irytujące, jak nie wiesz, z kim masz się bić do ostatniej chwili, albo no, robisz wagę i w tym samym czasie ci wypada zawodnik, nie? No to jest bardzo irytujące i bardzo denerwujące, bo się w to wkładasz całe serce, a wiesz, a nie masz walki, no to jest bardzo denerwujące. Nie?
Mhm. I jeszcze, nie wiem, czy zauważyłeś, ale była taka sytuacja, znaczy w twoim rekordzie miałeś dwie porażki, dwie wygrane, dwie porażki, dwie, tak, miałeś, czekaj, dwie, dwie porażki, dwie wygrane, dwie porażki, dwie wygrane, yy, czyli teraz teoretycznie yy, z rządzeniem losu powinieneś przegrać, yy, czy to, nie wiem, yy, zauważyłeś to i, i jak to yy, odbierałeś?
I dwie porażki. Tak, tak. Powinno przegrać. Czy zauważyłem to, ale jakoś nie robiło to na mnie wrażenia, no bo każda walka jest inna, ale no zauważyłem, że to tak właśnie było. Dwie wygrane, dwie porażki, ale no starałem się to przełamać i się udało, no.
Nie no, dzi dzisiaj naprawdę zaprezentowałeś bardzo metodycznie yy, swój, swój game plan cały czas, yy, pracowałeś nad swoim i teraz no, dwa, trzy słowa podziękowania dla, dla, dla sponsorów, dla rodziny, dla tych, którzy cię wspierają.
No bardzo chciałem podziękować mojej rodzinie, kolegom, sparring partnerom z klubu, a najbardziej trenerowi Marcinowi Rogowskiemu i Emilowi Grzelakowi, że cały czas we mnie wierzyli, mimo tych porażek, mimo tego wszystkiego i cały czas do przodu. Dziękuję.
Ja również dziękuję, powodzenia.